Siemano moi drodzy, jak się macie? Ja chciałbym powiedzieć, że u mnie jest też wszystko w porządku, no ale niestety tak nie jest. Jak wiecie, miałem operację na tą przepuklinę. Do tej pory siedzę w domu, nie mogę iść do pracy. Yy, Przejdę się parę metrów, zaczyna mnie to boleć, muszę siąść, muszę odpocząć. Z tego co wiem, to nawet tkanka mięśniowa i to wszystko to może nawet się pół roku zrastać. Czasami bywa tak, że siedzę nawet i mam bóle. Oprócz tego dalej biegam po tych lekarzach trzy cztery razy w tygodniu. Już też tego naprawdę mam powoli dość. Zobaczcie sami, ile ja mam papierów od różnych lekarzy. Oczywiście w przyszłym tygodniu też będzie do mnie dzwonił lekarz e, taki z pracy, się dowiadywać, czemu mnie tak długo nie ma i w ogóle. Muszę też wszystkie papiery przyszykować i z nim rozmawiać. Aptekę to mam naprawdę taką już w domu, że już czasami nie wiem, które tabletki mam zażywać. Jak wiecie, też z tym ciśnieniem miałem problemy. Tam zauważyliście, że mam też oczy tako lekko podkrążone. No i niestety to nie wychodzi, że jedzenie czy coś tam, bo krew mam badaną pod różnym kątem. No i z krwią jest wszystko w porządku, no a serce dalej szybko bije, krew szybko płynie, a więc jest lipa. No i słuchajcie, no tak chodzę po tych lekarzach, się dowiaduję co, jak, rozmawiam, no rozmawiamy na wszystkie już tematy, bo po prostu chcemy dojść do tego, co się stało. No i wychodzi na to, że te, przez te wszystkie lata tu w Holandii, no moje zdrowie bardzo ucierpiało, no niestety. Ja jestem takim człowiekiem, że lubię ludzi, lubię pomagać, nieważne czy dopiero poznałem, czy znałem, no ja po prostu tak mam, ja czuję z tego satysfakcję, że komuś pomogłem. No ale są, bywało, bywały takie sytuacje, że po prostu na przykład, no jak wiecie, ja mam y, dużo narzędzi, na przykład pożyczałem ludziom, albo mi nie oddawali, albo oddawali zepsute i na przykład jak ja potrzebowałem, to tam za miesiąc, dwa próbuję maszynkę odpalić, ona nie działa. Może też to mój błąd, bo powinienem od razu, jak odebrałem to narzędzie, powinienem od razu sprawdzić, no ale niestety, no ja ufałem ludziom, ufam dalej, próbuję ufać dalej. No i bywa tak, że no, czasami też ode mnie pożyczali, przypucowali się, że zepsuli na przykład, obiecywali, że odkupią, że coś, że no wiadomo, nie, jak to jest. No ale <laughs> do tego nigdy nie dochodziło, nie? Ile razy prosiłem się po raz, dwa, trzy razy. U mnie to trzy razy powiem i niestety, no ja już odbijam wtedy od takich osób, wiem, że już y, tego nie odzyskam. Straciłem dość sporo pieniędzy, ale mniejsza w pieniądze. Najgorsze jest to, że straciłem właśnie przez to zdrowie.
Bo ja teraz, teraz już dużo wcześniej nawet się to zaczęło, bo sami wiecie, kiedy te problemy się zaczęły. No to powiem wam, że w ciągu dnia próbuję jakoś funkcjonować, ale jak się kładę spać, to ja nie mogę tej rudej głowy wyłączyć i cały czas myślę o tych wszystkich zdarzeniach, które napotkały mnie niestety na drodze. No i wychodzi na to, no, że przez to mam te ciśnienie rozwalone i teraz dalej będę chodził, te tabletki dobierał i w ogóle. Różnych sytuacji przykre mnie się tu, przykre mnie, przepraszam, spotkały. Wszystkich wam oczywiście nie będę gadał, bo no, brakłoby czasu. No ale tak jak mówię, z tymi narzędziami, to też niby groszowe sprawy, ale to jest tak, że tu, tu dwadzieścia euro, tu trzydzieści euro, tu dziesięć euro. No i niestety po takim długim czasie, no to trochę się tego nazbiera, nie? No i tak samo, e, co mam tu powiedzieć, no. O, na przykład e, jedni zadzwonili do mnie, że tam znaleźli gdzieś krzesła. To było dziesięć chyba sztuk krzeseł, pojechałem po te krzesła, wszystkie te krzesła y, przywiozłem do siebie, mieli te krzesła też ode mnie odebrać. No i słuchajcie, y, no miałem te krzesła, no to śmietnik można mi powiedzieć, że wywalili na ogród, bo prosiłem się raz, drugi raz, a za trzecim razem usłyszałem, że je brałeś, nie? No to wyobraźcie sobie, jak się krew we mnie gotowała. Ja oczywiście te krzesła wszystkie musiałem pociąć, wywieźć na śmietnik. Za utylizację musiałem zapłacić czterdzieści euro, a więc swój czas straciłem na to, żeby te krzesła przywieźć tutaj, czyli tam dwa, trzy kursy mnie wyszły wtedy autem. Do tego jeszcze musiałem zapłacić za utylizację. No i niestety, no po trzech razach, ja mam, u mnie jest tak, że trzy razy ja się upomnę, a później już się nie upominam, po prostu już jest y, koniec i tyle, no. I niestety, ale to właśnie wszystko takie różne, niby drobne przypadki siedzą mi w głowie. No i ja tego po prostu nie mogę, nie mogę wyłączyć, nie? Leżę w domu i jak kładę się spać, to no, oczy jak pięć złotych, nie mogę zasnąć, bo cały czas gdzieś mam te myśli o tym, o tym, o tym, o tym, o tym, o tym. No i no nie mogę spać, no. Teraz byłem ostatnio też u lekarza już, bo zmęczony jestem naprawdę. Yy, przepisane mam mocne tabletki na sen, no niby coś tam pomagają, ale na drugi dzień też jestem nie swój, no bo wiadomo, no jak się bierze tyle tabletek naraz, no to niestety, ale jest lipa. Ja podejrzewam, że niebawem to mi już żołądek siądzie od tego wszystkiego. No ale powoli dochodzimy właśnie do tego wszystkiego. Te tabletki będę miał coraz lepsze dopisywane. W przyszłym tygodniu też idę dwa, trzy razy do lekarza, a więc no zobaczymy, zobaczymy, co się z tym będzie działo, nie? Ja mam na przykład, jak do fizjoterapeutki chodzę, To ja nawet się muszę uczyć oddychać. Mam nawet aplikację, gdzie muszę pięć razy w ciągu dnia siąść, spokojnie, rozluźnić się, brać wdech, tam ileś sekund odczekać, po czym wydech. No i to wszystko się właśnie łączy z tymi wszystkimi moimi chorobami, co teraz mam. No mam nadzieję, że w tym roku to wszystko załatwię. No jak na razie to nie mogę się od tych lekarzy odgonić, no. Ja Was będę informował oczywiście na, bieżą- na bieżąco. Ja tu w domu dużo też porobić nie mogę. To se tam czasem jakiś bigosik zrobię czy coś tam. To Wam pokażę następnym razem. Na razie chciałem wiedzieć, chciałem Wam powiedzieć po prostu, co u mnie się dzieje, jak się miewam. <laughs> Mam nadzieję, że będzie lepiej. Fajnie, że jeszcze jesteście, że trzymacie za mnie kciuki. No, pamiętajcie, no, pieniądze to nie wszystko, no. Pieniądze to tak naprawdę te, co straciłem, to jest nic w porównaniu do tego, że straciłem zdrowie, a niestety zdrowia nikt już mi nie odkupi, no. Dobra, moi drodzy, ja Was nie będę zatrzymywał. Też już zaczynam czuć, że oddech mam trochę inny. Muszę za chwilę znowu siąść, odpocząć i zacząć na nowo oddychać. Trzymajcie się, moi drodzy, i widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie. Elo!